Cześć, dzień dobry wszystkim, witam was o dziewiątej trzydzieści. Ja od pół godziny jestem na nogach, ponieważ moja przyjaciółka jest na zawodach i teraz trzymam za nią kciuki cały czas i, i nagrywam to, żeby ona o tym wiedziała, bo niestety nie odbiera ode mnie telefonu, jak chciałam jej życzyć miłego przejazdu, bo oczywiście jest na zawodach konnych, znaczy to są zawody, to są parkury otwarte, ale wiecie, no, uznajmy, że zawody, nie? I ja cały czas patrzę na ym, portal Zawody Konne, żeby patrzeć, wiecie, ona jest za parę koni i żeby zobaczyć, jak jej pójdzie, więc yy, Wika, jak coś, to trzymam kciuki za ciebie.
Zjadłam już sobie śniadanko, odkurzyłam cały dom, a mój dom nie jest mały. Ja ogólnie nie lubię odkurzać. Odkurzanie to jest chyba najgorsza rzecz, jaka mnie spotkała w życiu. Jakby dlatego właśnie chcę kiedyś mieszkać w mieszkaniu. Żeby nie musieć odkurzyć aż tak <laughs> dużo, bo mogę, mogę odkurzać często, ale nie tak dużo. Na przykład jedno piętro domu odkurzę, ale jak już drugie mam odkurzyć, to jest takie mm, nie. A teraz znowu leżę w łóżku, ponieważ jest dzisiaj okropnie gorąco. Więc leżę sobie w łóżku i klima na mnie tak lekko wieje i to jest od razu mi lepiej, no. Więc ja sobie siedzę w tym chłodnym pomieszczeniu, w mojej jaskini, tak jak to mówią moi rodzice. Yy, I zaraz będę musiała zmienić pościel. I ogólnie dziewczyny ze stajni sobie bardzo dobrze poradziły na zawodach, na których mnie nie było. Ale congrats for everyone, kto był na tych zawodach i który to ogląda. Dwie informacje. Byłam przed chwilą na podwórku i zapomniałam wyłączyć muzyki i sobie leciała tak przez jakieś bite chyba pół godziny. Po drugie, dzisiaj mamy dzień piżamy i jeszcze trzecia informacja, mam pączusia. Właśnie tak. I teraz idę go sobie zjeść i słuchać tej muzyki, <laughs> która mi leciała tutaj. Um, a później się idę wymyć w końcu chyba.
Jadę do sklepu, bo tato zapomniał sobie kupić kefiru do ziemniaków, więc um, najbliższy sklep mam za chwilę, bo jeden nam usunęli. I mamy teraz tylko jeden, jak na razie. Wracam z siatą zakupów, moi drodzy. I ogólnie to przed chwilą jakiś typ sypnął piachem w oczy, bo... Znaczy nie sypnął, tylko wiecie, autem przygazował troszeczkę. <laughs> I ogólnie ledwo co widzę, ale tam wiecie, trochę mnie tylko uczy, kujo, daj rady.
Wróciłam już do sklepu, zjadłam sobie obiadek, coś słodkiego później. I teraz wracam do oglądania Resident Evil siedem, ponieważ zaczęłam to ostatnio oglądać i bo uznałam, że przed ósemką muszę sobie ogarnąć, co było w siódemce, bo to podobno siódma, ósma, dziewiąta część będą połączone i muszę ogarnąć, co jest w nich ten, a jakoś tak do siódemki mnie nie ciągnęło, nawet nie wiem dlaczego, ale muszę oglądać, żeby nie było, że coś mi ominie. E, więc teraz wracam do oglądania siódemeczki, później zaczynamy ósemeczkę.
Mamy parę spraw do załatwienia w większym mieście, więc przyjechaliśmy tutaj do naszej metropolii kochanej. Później idziemy na lody do Maczka, ale teraz moja mama poszła do Castoramy, a ja pilnuję mojego brata, który jest z tyłu i sobie zasnął, bo on uznał, że on z nami będzie jechał, bo dlaczego nie?
Nie wiem, czy wy też tak macie, ale jest równo dwudziesta druga i teraz uznałam, że skoro zobaczyłam tę godzinę taką idealnie pełną, to idę coś zrobić. I będzie to jakieś przekąseczki, piciu, laptop. Nie no, ale ogólnie to dzisiejszy dzień był taki, że jeszcze poszłam sobie po tym, jak wróciłam, to poszłam sobie chwilę odpocząć, bo musiałam zjeść za mojego brata nuggetsy z Maka, a byłam już na żarta. I później czytam Kordiana. Byłam go do przeczytania na wtorek. Jeszcze na poniedziałek mam do przeczytania trzydzieści około stron tej angielskiej książki, ale sobie dam radę, nie? Co z tego, że jutro mam, kurczę, komunię mojego kuzyna. No ja to nie zwracam uwagi, ale dzisiaj idę się ogarnąć, idę sobie zrobić ym, taki jakby spa. Uznajmy, że to będzie spa. I sobie zrobić spa przed jutrem. I później oglądamy. Właśnie tak. O nie, jest już jeden po. <laughs> Ale najpierw jeszcze trzeba nakarmić rybę.
Grzesiu! Chcesz nakarmić rybę?
Nie, bo u mnie jest głucha.
Nie chcesz ry- No to chodź!
Nie będę karmić.
Idę się myć, okazało się, że jeszcze muszę wymyć włosy. Ojej! Na zdrowie. Dlatego już musiałam ogarnąć swoje włosy, co zajęło trochę. Bo ja pielęgnuję te swoje włosy. To jest już prawie dwudziesta czwarta, ale uznałam, że robię maseczkę i oglądam co najmniej dwa odcinki. La Casa de Papel. Więc do zobaczenia jutro, bo już raczej nie będę nic nagrywać.